Kino jest stworzone do tego, żeby jego odbiór był społeczny. Kino to sala, to tłumy, to ludzie, którzy czegoś się domagają i czegoś się spodziewają po filmie. I z tego filmu coś dla siebie dostają, dla rzeczywistych swoich dalszych działań.
To ja panu oświadczam, że ja zrobię ten film, rozumie pan? Nie wiem na czym, na szesnastce, ósemkę, nie wiem na czym. Ale zrobię.
Tak? Pani ma przepustkę?
Tak.
Pani ma naszą przepustkę? Proszę mi ją dać.
Mam. Po co?
Bo chcę zobaczyć.
Proszę.
Pani nie ma naszej przepustki. I pani nigdy więcej nie wejdzie przez próg tego gmachu. I więcej pani powiem, ja porozmawiam z prezesem i jego zastępcą, żeby pani nigdy więcej nie zbliżyła się do czegokolwiek, co pachnie dużym, małym ekranem, a nawet przeźroczami. A oni to załatwią. Oni to załatwią na takim szczeblu, o jakim się pani nie śniło, i załatwią to raz na zawsze. A teraz może się pani zająć, radzę, szukaniem nowego zajęcia. Jest tyle pięknych zawodów. Życzę trafnego wyboru.
Ty skurwysyn.
Moim zdaniem kinu brakuje odwagi. To znaczy bardzo trudno jest dzisiaj mówić o trudnych rzeczach, ponieważ bardzo trudno jest zdobyć na nie pieniądze. I to zarówno ze strony instytutów związanych z państwem, w wypadku Polski to jest dość oczywiste, bo żyjemy w świecie, gdzie cenzura powoli zaczyna przypominać cenzurę PRL-owską, a ze strony prywatnych nadawców czy dystrybutorów również, ponieważ oni boją się, że przy takiej polaryzacji społecznej, podejmując jakiś kontrowersyjny czy gorący temat, traci się automatycznie przynajmniej połowę publiczności. No więc po co?
Zawsze mam nadzieję, że jeżeli temat jest ważny dla mnie, to może jest ważny i dla pani. A jeżeli nie dla pani, to może dla pana albo dla pana. Po to robię filmy, żeby porozmawiać na jakiś temat, który uważam za ważny. Dzisiaj, może jutro będę uważał inny temat za ważny. Natomiast nie uważam, że filmem można cokolwiek zmienić. Jest teoria, że wszystko jest polityką, jest teoria, że nic nie jest polityką. Ja w tej chwili raczej jestem bliższy temu drugiemu stwierdzeniu.
Nasz problem nie polegał na tym, <laughs> z czego zrobić film. Nasz problem tylko polegał na tym, czy nam z tego pozwolą zrobić film.
No, teraz postawiła pani starego człowieka przed trudnym wyborem.
Takie są czasy, panie mecenasie, że trzeba wybierać.
Proszę pani, jakie są czasy, to ja bardzo dobrze wiem.
Dziś też władza chciałaby w jakiś sposób uprzywilejować pewne tematy, obszary tematyczne. Szkicowanie takich zbiorowych marzeń, zbiorowych aspiracji, zbiorowych pragnień to jest zadanie dużo ważniejsze i z niego potem polityka wyrasta.
Mnie nawet nie chodzi o to, żeby walczyć, żeby walczyć politycznie. Chodzi mi o to, żeby po prostu nie uciekać od pewnego takiego podstawowego obowiązku, jakim jest właśnie przedstawienie czy opisanie świata, który nas tworzy, w którym żyjemy.
To jest zawód, który wymaga tego, żeby szukać dla siebie miejsca wśród tego, co się dzieje.
No ale do tego też trzeba artystów, którzy by bardzo chcieli coś na ten temat powiedzieć, bo inaczej film robiony tak na zamówienie, no to zwykle jest film bez serca.
I myślę, że siła filmu nie powinna się ograniczać tylko i wyłącznie do opowiadania reżysera o samym sobie.
Chodzi o to, żeby sobie odpowiadać, stawiać pytania, kim jesteśmy, gdzie jesteśmy, skąd przychodzimy i dokąd zmierzamy. No, że szkoda, że tego w ogóle nie ma w kinie.
Wolałby pan zaczynać teraz?
Dobre pytanie. Poproszę o następne.